Czyli ci Neurowie, jak to tłumaczą nasi historycy, ten zapis Herodota to jest gdzieś tak piąty wiek przed naszą erą, no to są rozumiani już przez wielu autorów, takich, takich historyków polskich jako Prasłowianie. Jakie lasy, bagna? No bursztyn, znany z grobowca Tutenchamona. Jeden taki bursztyn był wart dziesięciu niewolników. Szlak bursztynowy funkcjonował, którym zarządzali Wendowie. Nawet dzisiaj pani doktor Kejs-Dolańska twierdzi, że to jest bez dwóch zdań Wenetowie, bez dwóch zdań, jeszcze nie znała badań w dwa tysiące szesnastym roku, jeszcze nie znała badań ostatnich archeogenetycznych, już miała odwagę twierdzić, że Wenetowie to są Słowianie. Pokutuje taki, taki stereotyp, taki no mit naukowy, taki jakiś dziwny paradygmat, takie przekonanie nawet medialne w opinii publicznej, że o tych Słowianach to nic nie wiemy. No nic nie wiemy, nic nie zapisali, byli niepiśmienni, pojawili się gdzieś tam w szóstym wieku, zaczęli się rozmnażać bardzo szybko, zajęli pół Europy i, i co my możemy powiedzieć? Bo kłamstw wokół nas powtarzają codziennie tych samych pełno.